Jak odbierasz swoją sytuację teraz we Florencji, bo jesteś teraz człowiekiem z Florencji, można powiedzieć. Czy z jednej strony podchodzisz do tego tak jak Bartek Salamon, że wszyscy by chcieli, żebyś już zaczął grać, czy jednak już jesteś spragniony tej gry w pierwszym zespole?
Na pewno jak każdy piłkarz chce jak najwięcej grać i <clears throat> po to tam przyszedłem, podpisałem kontrakt długi, żeby grać jak najwięcej i robię wszystko na treningach i poza treningami, żeby mieć jak najwięcej minut na boisku i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będę tym zawodnikiem, który będzie miał już parę minut na boiskach Serie A.
Jak życie w ogóle we Włoszech?
Na pewno mają inne podejście do życia. Jest to kraj nie nowoczesny, bo jest dużo, dużo takich miejsc trochę zaniedbanych, ale na pewno ma swój klimat i pogoda.
Lepsza pogoda niż u nas, tak? Przede wszystkim zdążyłeś już troszeczkę się zapoznać z Florencją? Podobno śliczne miasto, Artur Boruc był zachwycony.
Fajne miasto, fajne miasto, ale zbyt dużo czasu nie miałem, bo wiadomo, na razie jestem tam sam i jak to każdy, samemu nie ma jakiejś tam chęci, żeby zwiedzać jakieś tam stare, stare rzeczy, samemu chodzić po mieście, ale niedługo ma ktoś do mnie przyjechać, znajomi, rodzice i będzie ten czas na zwiedzanie.
Język, jak wygląda ta sprawa u ciebie?
Mam własną nauczycielkę, która jest narzucona z klubu i mam 3-4 dni w tygodniu na naukę włoskiego, więc już proste słowa znam, potrafię się jakoś tam dogadać i teraz tylko muszę szkolić to.
Jesteś w stanie porównać kluby Legia a Fiorentina organizacyjnie?
No, organizacyjnie jest to trochę wyższa półka, bo tam jest wszystko perfekcyjnie zorganizowane ale myślę, że Legia idzie w dobrym kierunku, jest nowy prezes, chce coś zmienić. Akademia jest i mam nadzieję, że 2-3 lata i Legia będzie już może nie na równi, ale bardzo blisko tych klubów europejskich, tych najlepszych.